Teorii ze świata Awatara jest naprawdę wiele i w sumie każdy może taką wymyśleć. Wystarczy choć raz obejrzeć serial, aby zacząć się zastanawiać nad niedopowiedzeniami. Ten odcinek jest tego dobrym przykładem, bo zaraz dowiecie się, jakie teorie były przez was przedstawione w komentarzach pod kronikami Awatara. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Jesteście wspaniali. Partnerem odcinka jest Liocat. Sprawdź ich sprzęt poprzez mój link w opisie. Witam was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. W ankiecie była bardzo zacięta walka o drugie miejsce. Tak też jednym punktem procentowym wygrały teorie widzów Kronik Awatara. Jutro za to dowiesz się, jaki żywioł do ciebie pasuje po odpowiedzeniu na dziesięć prostych pytań. No więc przygotowałem w tym materiale dziesięć punktów waszych kreacji, które są bardzo prawdopodobne, ale także dziwne. Dlatego zapaszcie herbatkę godną Airo, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Miejsce dziesiąte. Dwa żywioły, różni rodzice. Komentarz, jaki wysunął tą teorię, jest bardzo, bardzo długi, więc jak chcesz go w pełni przeczytać, zastopuj odcinek. W wielkim skrócie chodzi o to, że rodzice posiadający dwa różne żywioły przekażą gen swojemu dziecku, które będzie w stanie kontrolować te dwa żywioły lub ich konkretne właściwości. Tak też nazwijmy ich mieszańcami. Będą mogli lepiej opanować całkiem różne rodzaje magii, takie jak magia zapłonu, lawy czy może nawet ciśnienia. Jeden raz omawialiśmy przecież, że jedna osoba nie będąca awatarem nie może kontrolować więcej niż jednego żywiołu. Ale to nie znaczy, iż ten nie będzie lekko zmodyfikowany. Będzie posiadać dodatkową specyfikację. Dlatego też z tą teorią w pełni się zgadzam, a w dalszej części odcinka dowiecie się nawet, iż można pójść z nią znacznie, znacznie dalej. Miejsce dziewiąte. Małpa w świecie duchów to Guru Pathik. Wszyscy pamiętamy, gdy Aang udał się do świata duchów w poszukiwaniu Koha podczas oblężenia północnego plemienia wody. Wtedy to też trafia się na pewną małpę. Dokładnie jest to duch pawiana. Bardzo spokojnego i wyciszonego pawiana. Edie Natalii wysunęła pewną teorię, że jest to Guru Pathik w swojej duchowej formie. W końcu pawian ten miał szaty mnicha, do tego tłumaczyłoby to świetnie długowieczność Pathika. W końcu duchy praktycznie są nieśmiertelne. Oprócz tego Pathik ma czarniejszy odcień skóry w kolorze sierści stwora. Tylko jak Pathik mógł podróżować właśnie ze świata duchów do tego realnego? Może to była jego specjalna zdolność? Kto wie? Może to też stąd wiedział o odrodzeniu się awatara Aanga i po długiej medytacji uznał, iż pomoże mu opanować stan awatara. W każdym razie bardzo ciekawa i unikatowa teoria, na którą osobiście raczej nigdy bym sam nie wpadł. Dodatkowo, czy wiecie, że głos duchowemu pawianowi użyczył w wersji angielskiej Mark Hamill? Także głos Ozaja, szerzej znany jako Luke Skywalker?
Miejsce ósme. Kuruk ma przyjaciela na głowie. Awatar Kuruk ma bardzo smutną i dość krótką historię. W końcu jest najkrócej żyjącym awatarem spośród nam znanych. Nosi on na głowie futro pewnego nie do końca zidentyfikowanego zwierzaka. Coś na wzór niedźwiedziopsa polarnego lub innego niedźwiedziopodobnego. Wiemy też dobrze, że sam był jednym z lepszych myśliwych w plemieniu wody, więc możliwe, iż to po prostu konkretna ozdoba, zrobiona z jego wielu ofiar, ale jest jeszcze inna możliwość. A co jeśli był to jego przyjaciel z początku jego życia myśliwego? A co jeżeli Kuruk był współwinny jego śmierci? Może to właśnie powód, dla którego teraz praktycznie z nim się nie rozstaje i wyobrażając sobie jego cały wizerunek, widzimy także nietypowe nakrycie głowy z tego biedaka. Miejsce siódme. Ty Lee była magiem powietrza lub ich potomkinią. Ty Lee to jedna z tych postaci, które mają piękne oczy oraz są niezwykle niebezpieczne mimo braku mocy kontroli żywiołu. Pochodziła z narodu ognia i tam uczęszczała wraz z Azulą oraz Mei do królewskiej szkoły dla dziewcząt. Czy jest możliwe, że była nieodkrytym magiem powietrza lub ich potomkinią? Cóż, słyszałem tę teorię już wcześniej i po dłuższym kopaniu trafimy na dość ciekawe potwierdzenie tejże. Ma podobne cechy fizyczne co Aang. Czarne włosy, ostrzejsze rysy twarzy. Do tego rusza się niezwykle zwinnie, jakby była naturalnie do tego przystosowana. Czyżby nie jeden raz przeszła trening obronny podobny do tego, jakim raczej są nomadzi powietrza? Cóż, sama technika blokowania chi, Ty Lee, jest zgodna z dogmatem mnichów, ponieważ strategicznie unika ataków przeciwnika, kontraatakuje w nieśmiercionośny sposób. Być może jest w tej teorii nutka prawdy, ale najpewniej nigdy się tego już nie dowiemy. Miejsce szóste. Ciocia Wu to mag powietrza. Nagle zrobiło nam się bardzo dużo tych nieodkrytych magów lub potomków magów powietrza. Teoria Oreo Otter zakłada również, że jedna z postaci, ale teraz ciocia Wu, wieszczka z odcinka o wulkanie, ma coś wspólnego z nomadami. Mają na to wskazywać jej konkretny ubiór, bardzo podobny do tych, jaki nosili tkacze powietrza, a także głębokie uduchowienie. Może to właśnie ze świata duchów brała swoje przepowiednie i jej przodkowie, właśnie magowie powietrza, dali jej w prezencie pod postacią odpowiedniego D N A łatwiejszą komunikację z tym światem. Osobiście jednak co do Ty Lee jeszcze mógłbym się zastanowić nad poprawnością teorii, ale odnośnie cioci Wu jakoś tak tu ona mi nie pasuje. Miejsce piąte. Katara to demon, który odradza się z każdą miłością awatara. Mówiłem na samym początku, trafią się też także bardzo dziwne teorie.
Ninja Chat odleciał chyba za mocno, ale mimo wszystko zastanówmy się, czy jeżeli Katara rzeczywiście była demonem, to czy na serio ma na imię Katara? A może to cząstka ducha Watu, który po porażce rozdzielił się na dwa istnienia i jednym z nich jest właśnie Katara? Może za każdym razem odnajduje awatara w nowym wcieleniu, zakochując się w nim i tym samym przyłącza się do jego ogromnej energii i gdy już czas nadejdzie, odrodzi się z niewyobrażalną mocą, aby zniszczyć lub podporządkować cały świat. Yy, nie no, a może po prostu nie? Miejsce czwarte. Przez to, że pierwszy awatar był mężczyzną, jego żeńskie wcielenia są homoseksualne. Tak, dokładnie. Nic dodać, nic ująć. Ale wiecie co? Teoria zdaje się potwierdzać. Spójrzmy zresztą sami na wszystkie żeńskie awatar, jakie znamy. Awatar Yangchen. O jej seksualności nie wiemy za wiele, ale tylko o niej. Idąc dalej, za to trafimy na awatar Kyoshi. Oficjalnie i fabularnie potwierdzoną jako biseksualną. Ze swoją pierwszą wybranką, czyli Rangi, przeżywa wiele przygód w książce o jej życiu. To jest Shadow of Kyoshi oraz Rise of the Kyoshi. Potem mamy już awatar Korę, a ta kończy w związku z Asami Sato. Choć z początku teoria wydaje się być chaotyczna i nie mająca sensu, to po spojrzeniu szerzej na całość... Hmm. Miejsce trzecie. Korra jest wnuczką Sokki. Generalnie teoria zakłada, że Tonarak, czyli wódz południowego plemienia wody, ożenił się z Senną i to właśnie Senna jest córką Sokki, poprzedniego wodza. Z racji przechodzenia tytułu na męskiego następcę lub męża, ta teoria byłaby całkiem fajnym wyjaśnieniem ciekawej rzeczy. Otóż Korra zwraca się do Katary bezpośrednio ciocia. Być może jest to skrót grzecznościowy, aby też nieco podkreślić, że jest wcieleniem awatara Aanga, a może teoria jest prawdziwa. Czyżby Sokka rzeczywiście miał żeńskiego potomka Suki? Może była nim właśnie Senna, matka Korry. Miejsce drugie. Katara jest w śpiączce. W filmie opublikowanym tydzień temu pod tytułem Najdziwniejsze teorie z Awatara była podobna, ale zahaczająca postać Aanga. Tym razem tu jest mowa o Katarze. Pozdrowienia dla fanów Fuzjonka, jak i jego samego, bo to teoria w jego klimatach. Zakłada, że Katara jest przywiązana do szpitalnego łóżka przez ciężką chorobę, a wszystkie przygody, jakie przeżywa wraz z gangiem Aanga, są projekcją jej bujnej wyobraźni. Wszystkie postacie za to w niej występujące, rodzina i przyjaciele, to odwiedzający ją jeszcze w szpitalu bliscy. Jimmy Jang, twórca tej teorii, dodaje też, że Katara jest schizofreniczką, a Avatar to strażnik pilnujący tych iluzji. Dodaje także, że antagonistami są lekarze próbujący ją wyleczyć. Mocne wejście w króliczą norę.
No i nareszcie, miejsce pierwsze najlepszych teorii widzów Kronik Awatara. Czy w świecie Awatara szczepionki powodują autyzm? E, a nie, to nie ta. To Zuko zabił Anga, aby potajemnie założyć rodzinę z Katarą. E, niestety fani Zutara nie dzisiaj. No dobra, koniec z trollami. Na prawdziwym miejscu pierwszym jest super mieszaniec. To właśnie ta teoria jest nieco rozwinięciem teorii z miejsca dziesiątego. Dwójka rodziców, dwa różne żywioły i mieszaniec. Co się stanie, gdy pewnej parze się powiedzie i wyda na świat niezwykle potężnego maga, potrafiącego to, czego inni nie są w stanie? Przecież wtedy od razu tematem zainteresują się ciemne instytucje, gangi czy inne czerwone lotosy. Czy spełniłoby się scenariusz taki, jaki widzimy choćby w rodzinie Todorokiego z My Hero Academia? Nachalne, ciągłe tworzenie związków na siłę z ludzi nie czujących miłości do ciebie, mających wydać na świat specjalną jednostkę. W sumie biorąc pod uwagę specyfikę, jak i niezwykłe okrucieństwo tego świata, zdolnego do popełnienia ludobójstwa na całym narodzie w imię jednej silniejszej nacji, teoria ta nie wydaje się taka niezwykła. Być może już w czasach Korry zaczęły rodzić się pierwsze specjalne dzieci, zdolne do lepszego tkania lawy, kości czy może nawet platyny. Ale nie mi to sądzić. Myślę, że zasiałem pomiędzy was teorię, a zarazem temat. Dlatego skoro to teoria widzów Kronik Awatara, oddaję ją wam w pełni w komentarzach. No i to by było na tyle. Jak oceniacie teorię? Czy macie może lepszą, głupszą albo podobną do tych? W takim razie droga wolna, podawajcie je w sekcji komentarzy. Kto wie, może znajdą się kiedyś w części drugiej waszych teorii. Rozważcie proszę zostanie wspierającym kanału. Wkrótce chcę zakupić lepszy sprzęt do nagrywania, dlatego mocno mi w tym pomożecie. Pokonajcie też czerwień Narodu Ognia, klikając subskrypcję. Nie zapomnijcie ogłosić zwycięstwa poprzez kliknięcie w dzwoneczek obok niego. Zapraszam też na mojego Discorda i sprawdzenie linku Liocat w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Sokka jest jedną z zaledwie dwóch osób poza samymi awatarami, które widziały w swoim życiu czterech awatarów. Drugą jest Katara. Widzieli manifestację Roku i Kyoshi, znali Anga i pomogli uratować awatar Korrę przed Czerwonym Lotosem, gdy ta miała pięć lat.